Masz sześćdziesiąt lat i przepracowałeś zaledwie pięć lat? Wiele osób w tej sytuacji zastanawia się, jaka emerytura przysługuje im z ZUS. To pytanie zadaje sobie coraz więcej Polaków, zwłaszcza tych, którzy przez większość życia nie byli aktywni zawodowo lub pracowali jedynie okresowo. ZUS faktycznie przewiduje możliwość przyznania świadczenia nawet przy bardzo krótkim stażu, jednak jego wysokość będzie znikoma. System emerytalny w Polsce opiera się na zasadzie proporcjonalności, czyli im dłużej pracujesz, im wyższe składki płacisz, tym większe otrzymasz świadczenie. Pięć lat pracy to zbyt mało, by liczyć na minimalną emeryturę gwarantowaną przez państwo. W praktyce oznacza to, że osoba z tak krótkim stażem może otrzymać zaledwie kilkaset złotych miesięcznie. Takie świadczenie nie wystarcza nawet na pokrycie podstawowych wydatków, dlatego często konieczne jest ubieganie się o pomoc społeczną lub wsparcie bliskich. Zgodnie z obowiązującymi przepisami emerytalnymi, osoby urodzone po trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku podlegają zasadom nowego systemu. Aby uzyskać prawo do emerytury, trzeba osiągnąć powszechny wiek emerytalny, który wynosi sześćdziesiąt lat dla kobiet i sześćdziesiąt pięć dla mężczyzn. W nowym systemie nie ma już wymogu minimalnego stażu, ale im krócej pracowałeś, tym niższe świadczenie otrzymasz. ZUS oblicza wysokość emerytury, dzieląc kwotę zgromadzonych składek przez średnie dalsze trwanie życia. W praktyce oznacza to, że osoba z krótkim okresem opłacania składek dostaje niewielką kwotę. Jeśli ktoś odprowadzał składki przez pięć lat, może liczyć jedynie na kilkadziesiąt złotych miesięcznie, co w żaden sposób nie pozwala na samodzielne utrzymanie. Emerytura przysługuje dopiero od miesiąca, w którym złożono wniosek, i tylko wtedy, gdy osiągnięto wymagany wiek. Minimalna emerytura w Polsce od pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wynosi tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden setnych złotego brutto. Aby ją otrzymać, kobieta musi mieć dwadzieścia lat stażu pracy, a mężczyzna dwadzieścia pięć lat. Do stażu wlicza się zarówno okresy składkowe, jak i nieskładkowe, na przykład czas opieki nad dzieckiem. Jeśli nie spełniasz tych warunków, nie masz prawa do minimalnej emerytury, nawet jeśli osiągniesz wiek emerytalny. W takim przypadku ZUS obliczy świadczenie proporcjonalnie do zgromadzonych składek. Przykładowo osoba, która przez pięć lat otrzymywała minimalne wynagrodzenie i opłacała składki, może liczyć na świadczenie w wysokości około sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu złotych miesięcznie brutto. To bardzo niska kwota, która pokazuje, jak duże znaczenie ma długość okresu składkowego. W praktyce ZUS wypłaci tylko to, co faktycznie zostało odłożone na koncie ubezpieczonego, powiększone o waloryzację. Dla osób, które nie uzbierały wystarczającego stażu pracy, istnieje możliwość ubiegania się o tak zwaną emeryturę częściową lub świadczenie niższe od minimalnego. Jednak nie jest to rozwiązanie zapewniające stabilne utrzymanie. Tego rodzaju emerytura nie jest gwarantowana przez państwo i może wynosić zaledwie kilkadziesiąt złotych miesięcznie. W takiej sytuacji wiele osób decyduje się na podjęcie pracy dorywczej nawet po osiągnięciu wieku emerytalnego.
Pracując na umowę zlecenie lub o dzieło, można dorabiać do niskiego świadczenia, chociaż często i tak nie pozwala to na godne życie. Dla porównania osoba z pełnym stażem pracy i średnim wynagrodzeniem może otrzymywać ponad trzy tysiące złotych brutto, podczas gdy ktoś z pięcioletnim doświadczeniem zawodowym musi zadowolić się sumą poniżej dwustu złotych. To ogromna przepaść pokazująca znaczenie systematycznego odkładania składek. System emerytalny w Polsce jest oparty na indywidualnych kontach prowadzonych przez ZUS. Każda wpłacona składka jest zapisywana na Twoim koncie i stanowi podstawę przyszłej emerytury. Kwoty te są następnie waloryzowane, czyli powiększane zgodnie z poziomem inflacji i wzrostem płac. Jednak jeśli suma składek jest bardzo niska, nawet waloryzacja nie podniesie znacząco świadczenia. Osoby z krótkim stażem pracy często myślą, że po osiągnięciu wieku emerytalnego otrzymają minimalną emeryturę z urzędu, ale to błędne przekonanie. Państwo gwarantuje minimalne świadczenie tylko tym, którzy spełniają warunek wymaganych lat pracy. Jeśli ktoś przepracował zaledwie pięć lat, jego emerytura będzie wynosiła tyle, ile udało się uzbierać w składkach, a więc bardzo mało. W praktyce może to być równowartość rachunku za prąd lub gazowa. ZUS przyznaje emeryturę na podstawie wniosku złożonego przez osobę uprawnioną. Świadczenie nie jest przyznawane automatycznie, dlatego jeśli chcesz otrzymać pieniądze, musisz złożyć odpowiednie dokumenty. Wysokość emerytury zależy od dwóch głównych czynników: kwoty zgromadzonych składek oraz średniego dalszego trwania życia. Ten drugi parametr jest ustalany przez Główny Urząd Statystyczny i zmienia się co roku w zależności od średniej długości życia Polaków. Im dłuższe przewidywane życie, tym mniejsza miesięczna kwota świadczenia, ponieważ zgromadzone środki muszą być rozłożone na większą liczbę miesięcy. Dlatego krótszy staż pracy, połączony z długim okresem emerytury, daje bardzo niskie miesięczne wypłaty. W niektórych przypadkach ZUS może przyznać świadczenie poniżej stu złotych, jeśli składki były symboliczne. Osoby, które mają jedynie pięcioletni staż pracy, mogą znaleźć się w bardzo trudnej sytuacji finansowej po osiągnięciu wieku emerytalnego. Tak niski staż nie daje im prawa do minimalnej emerytury, dlatego jedynym źródłem dochodu staje się ich indywidualne konto składkowe. Państwo nie dopłaca różnicy do minimalnego świadczenia w takich przypadkach. W efekcie wiele osób po sześćdziesiątym roku życia decyduje się na dalszą pracę lub korzysta z pomocy społecznej. ZUS od lat apeluje, by nie przerywać odprowadzania składek, nawet jeśli praca jest tymczasowa lub wykonywana w niepełnym wymiarze godzin. Każdy dodatkowy miesiąc pracy ma znaczenie, ponieważ zwiększa kapitał emerytalny i poprawia przyszłą sytuację finansową. W systemie emerytalnym liczy się każda złotówka, która trafia na konto ubezpieczonego. Dodatkowo warto pamiętać, że do stażu emerytalnego wliczane są także okresy nieskładkowe, czyli te, w których nie opłacano składek, ale które ustawowo są zaliczane do pracy. Należy do nich między innymi czas pobierania zasiłku macierzyńskiego, urlopu wychowawczego czy służby wojskowej. Jednak nawet wliczenie takich okresów nie wystarczy, by z pięciu lat zrobić wymagane dwadzieścia czy dwadzieścia pięć. Osoby, które nigdy nie pracowały na etacie lub prowadziły działalność gospodarczą bez zgłaszania się do ZUS, nie zbudują kapitału emerytalnego.
Dlatego warto dbać o formalne zatrudnienie i regularne składki, bo tylko one zapewniają prawo do świadczeń. ZUS nie wypłaca pieniędzy z urzędu, wypłaca dokładnie to, co udało się zebrać przez lata pracy. Krótki staż oznacza brak zabezpieczenia na starość. Różnice w wysokości emerytur pomiędzy osobami z długim a krótkim stażem pracy są ogromne. Ktoś, kto przepracował czterdzieści lat i zarabiał średnią krajową, może liczyć na około trzy tysiące pięćset złotych brutto emerytury. Tymczasem osoba z pięcioletnim doświadczeniem zawodowym i minimalnym wynagrodzeniem dostanie sto do stu pięćdziesięciu złotych brutto. To niemal dwudziestokrotna różnica. System ten ma zachęcać do dłuższej aktywności zawodowej i samodzielnego odkładania składek. Dla osób z bardzo krótkim stażem istnieje możliwość skorzystania z pomocy społecznej, dodatków mieszkaniowych lub zasiłków z opieki społecznej. Jednak są to świadczenia tymczasowe, które nie zastąpią stabilnej emerytury. W przyszłości różnice mogą się jeszcze pogłębiać, ponieważ wraz z wydłużeniem życia maleje wysokość przeciętnej emerytury przy krótkim stażu. Podsumowując, jeśli masz sześćdziesiąt lat i przepracowałeś tylko pięć lat, ZUS przyzna ci emeryturę, ale jej wysokość będzie symboliczna. Kobieta w tej sytuacji może otrzymać około sto dwadzieścia pięć złotych brutto miesięcznie, a mężczyzna około sto pięćdziesiąt złotych brutto. To oznacza, że takie osoby nie mają prawa do minimalnej emerytury wynoszącej tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden setnych złotego brutto, gdyż wymagany staż to dwadzieścia lat dla kobiet i dwadzieścia pięć lat dla mężczyzn. Wysokość świadczenia zależy wyłącznie od zgromadzonych składek i ich waloryzacji. Warto więc jak najdłużej pozostawać aktywnym zawodowo, aby zwiększyć swój kapitał emerytalny. Nawet kilka dodatkowych lat pracy może znacząco poprawić przyszłą sytuację finansową. System ZUS nie karze za krótką pracę, ale też nie nagradza jej wysokim świadczeniem, wypłaca dokładnie tyle,